Wiedzieliście, że kola i mentosy w arbuzie naładują wasz telefon? Wow! Odlot! Ej, Suzy! Zobacz, jaki lifehack! Patrz, szybko! Co? To przecież niemożliwe. Musimy to sprawdzić.
Okay.
Mamy już butelkę coli, a oto i mentosy. Oj! O, znalazłem arbuza! Suzy, patrz!
What?
Kurczę, skąd go masz? Dziwne. Chodź tu, wielkoludzie. Czas przetestować twoją moc. To było niesamowite! Mam pomysł! Wyrzeźbię gwiazdę w arbuzie. Zaczynam. Tadam! Włożę kabelek. To powinno zadziałać. Zapomniałeś o coli i mentosach. Wow! To naprawdę działa! Przybij piątkę. Ojej, księga zaklęć! To jest fajniejsze niż magia! Spójrz, Suzy! Nieźle, co?
What's the matter with you?
Patrz, szybko! No dobra, sprawdźmy to.
Yes!
Dzięki! Wleję tu kolę. Mam nadzieję, że zadziała. Ja też. Uwielbiam wszystko, co jest nietypowe. Okej. Wow, jak to możliwe?
Yes!
Brawo, Suzy, udało nam się! Czas w gabinecie lekarskim wlecze się niemiłosiernie długo. Dobrze, że można oglądać lifehacki. Świetnie, wiem, co z wami zrobić. Ej! Suzy, zobacz, co znalazłem! To prawdziwa bomba! Podejrzane, ale chcę to sprawdzić. Nie martw się, mam tu wszystko. Świetnie. Czekaj, to dla doświadczenia. Trzeba wlać ją do szklanki i dodać węgiel aktywny.
Czy to on? Brawo! Całkiem fajne. To dopiero początek. No dalej, pospiesz się. No dobra. Super, ale najpierw musimy pokruszyć węgiel. Ale zabawa! Ej, kogoś tu chyba poniosło. Pozwól mi skończyć. Kola musi zrobić się przezroczysta. Dobra, patrzymy. Mówiłam ci, że to nie zadziała.
Okay.
Nie tak szybko. Ustawiam timer na 4 dni. W międzyczasie mamy mnóstwo fajnych rzeczy do zrobienia.
What?
Co? To naprawdę zadziałało? No wow! Przyznaję jednak, że to naprawdę działa. O, super.
Okay.
A to moje, dzięki.
What? Okay.
Co?
Nice.
Jak to? Jakie ładne. Będziemy tego potrzebować. Zaraz ci szczęka opadnie. Jeśli wlejesz wodę do otwartej butelki i odwrócisz ją do góry dnem, nie wyleje się. Nawet jeśli włożysz do niej wykałaczkę. To jakiś podejrzany lifehack. Sprawdźmy, czy działa.
Okay.
Od czego chcesz zacząć?
Let's go!
Sprawdźmy.
All right, all right.
No od coli oczywiście. Jest taka pyszna. Możesz wypić całą butelkę? Z łatwością. Ej, nie we mnie! Fuj, co za śmierdziel. Ups. Najpierw przykryję butelkę gazą, no i zabezpieczę gumką. Zaczynam. Gotowe. Teraz można wlać wodę. To takie ekscytujące.
Yes!
A co powiesz na przekąskę? Super! Podoba mi się. O, nadchodzi wykałaczka. Woda się nie wylała. To działa. Hurra, udało się. Super. Przybij piątkę. Ojej, no nie spodziewałem się tego. To niewiarygodne. Ekstra. Tylko się nie przewróć. Suzy! Aj! Tylko nie to. Moja wieża. Przepraszam, nie chciałem. Spodoba ci się to. Monety się obracają. To magia. Nie wydaje mi się to możliwe. Ale mam tu akurat magnes.
Świetnie, sprawdźmy to, co?
Yes!
Będziemy potrzebować 5 puszek coli do tego lifehacka.
Oh, yes?
Oh.
I moją czekoladę. Nie spiesz się tak. A może jakieś monety?
Okay.
Racja, gdzieś tu je miałem. O, ups.
Oh.
To wszystko, co mam. Dzięki, no niech będzie. Wow, moneta stoi. I druga. Oj, tylko nie oddychaj. Ach, porażka. A może klejem? O nie.
No.
Cóż, wygląda na to, że ten lifehack nie działa. Fiasko. Wiedzieliście, że jeśli zmieszasz kolę z wybielaczem, to będzie świecić w ciemności? To dopiero jest lifehack. Och, dokładnie to, czego potrzebuję. Super. La, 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 la.
Oh my god.
Ojej! Złapałem cię. Wszystko w porządku? Patrz, co mam. Wygląda nierealnie.
Okay.
Lepiej to sprawdzić. Gdzie jest kola?
Oh.
Okej, uwielbiam ją. Czekaj! Potrzebujemy jej! Najpierw musimy potrząsnąć. To dopiero zabawa. Dzięki. Chciałbym, żeby to zadziałało. Okej. Zaraz się dowiemy. Ekstra! Brawo! Ale super!
Okay.
Jak to zrobiłeś? Ona świeci! To niesamowite! Aby zrobić galaretkę z coli, należy dodać do niej alginian sodu, ubić i wrzucić do zimnej wody. Tadam! Ktoś tu się bawi lalkami. Chcesz galaretkę z coli? Suzy!
Hey.
Patrz! To znowu jakiś fake? To niemożliwe. Zaraz ci to udowodnię. Oto alginian.
Stop!
Prawie zapomnieliśmy. Mamy przecież specjalne stroje. Teraz wyglądamy profesjonalnie. Świetny pomysł. Coca-Cola? Jest. Alginian sodu? Jest.
Oh, yes?
Suzy? Suzy! A, tak, tak. Oj, mogłam nie sprawdzać. Świetnie, koleżanko. Teraz pozostaje tylko wsypać alginian. Nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, co się stanie. Mieszamy? Sprawdźmy to. Ale super! Ojej, to po prostu jakiś cud! Zrobiliśmy coś jadalnego. Odlot! A ty w to nie wierzyłaś. Oj, a co z galaretką? Dobrze, że jest łyżka. Pomoże w eksperymencie. Miałeś rację. Udało się. Jakie fajne! I bardzo smaczne. Bomba! Co z tym zrobimy? Wiem. Wyrzucimy te butelki. No dobra.
Okay.
Potrzebujemy tylko nakrętek. A, już wiem, co planujesz. Nie, przestań. Mam lepszy pomysł. Połóżmy nakrętki na papierze do pieczenia i weźmy żelazko.
What?
A, zaraz je przyniosę. Babcia właśnie prasuje. Mam nadzieję, że nie będzie miała nic przeciwko, jeśli je pożyczę.
Yes!
Zrobię to szybko. O, jest gorące. Super. Niczym lustro. <clears throat> Oj, no trzymaj. Dzięki. Teraz te nakrętki zamienią się w fajną podstawkę. Ekstra. To prezent. Super, dzięki Justin. Moje kochane. Hurra, jesteśmy same. Zróbmy coś fajnego. Chodź tu. Musimy zrealizować nasz tajny plan. Zgadza się, zaczynajmy. Jest tutaj, ale nie wiem, jak go wydostać. Jakieś pomysły? Zrobi się. Zabezpiecz się i hop! Gotowe! Mamy naszą mapę. Pora rozpocząć zabawę. Zobaczmy, co tutaj jest. Właśnie to będziemy dzisiaj robić. Już nie mogę się doczekać. Weźmiemy foremki i zrobimy te wspaniałe torty. Gotowa?
Mam tu super muzykę. Zaraz ją włączę. Co ty robisz? Po co? No słuchaj, włączam i mamy super dyskotekę. Moje ulubione tańce. To świetna zabawa. Emma, no dawaj. Natychmiast to wyłącz. Uspokój się. No, tak o wiele lepiej. No wiesz co? Dlaczego to zrobiłaś? Dobra, nieważne. Wezmę folię aluminiową i zrobię z niej foremki. Będzie z tego tort. To naprawdę fajne. A ty co będziesz robić? Co by tu wymyślić? Mam pewien pomysł, ale nie widzę nic odpowiedniego. A ten kwiatek się przyda. Usunę go oczywiście. Potrzebuję tylko doniczki. Do czego ci się przyda? Jest taki duży i zielony. Czy to będzie ciasto? Zaraz się dowiesz. Ej, oddaj mi tego kwiatka. Zawinę go w folię. To do mojego przyszłego tortu. O tak, odpowiedni kształt i rozmiar. Dokładnie tak jak chciałam. Super, co? No i co dalej? A, właśnie tych składników potrzebuję. Wezmę jajka, mleko. Świetnie. To moje. Ej, to ja będę robić z tego tort. Muszę się troszkę rozgrzać przed trudnym wyzwaniem kulinarnym. Najpierw mąka. Ups, ale pech. Jestem cała w mące. Nowa maseczka? O, dobra, chyba jestem już czysta. Dodam mąkę, jajka. Będę miała z tego super ciasto. Oczywiście potrzebuję też mleka. Czemu się nie otwiera? Co za masakra! Ale bałagan. Dobra, najważniejsze, że otworzyłam. Wlewam i mieszam trzepaczkami. Moje ciasto gotowe. A ja rozdzielam je do miseczek. Teraz dodam tu troszkę kolorów. Wow! No to jest piękne. Będę miała pyszne i kolorowe biszkopty. Teraz muszę je tylko upiec. Zacznę od niebieskiego i fioletowego. Wstawiam je do piekarnika. No i muszę chwilkę poczekać. Już się zmęczyłam. Już skończyłaś? Odsuń się. Mam pomysł. Wow, to mogłabym wykorzystać. Jakie pyszne czekoladki. Super, po prostu cudownie. Muszę wytrząsnąć całą czekoladę z tego drzewka. Dodam ją do ciasta. Zaraz będzie gotowe. Wlewam całość do foremki. Okej, ostatnie biszkopty upieczone. Mam ich tak dużo. W porządku? Tego już nie potrzebuję. Ej, co to ma być? A tu jest moje ciasto, super! Pozostało tylko je dopracować.
Troszkę wyrównam? Będzie lepiej. Emma, zobacz, co będzie na moim torcie. To pasta marshmallows. Hop, widziałaś to? Zrobię z tego nadzienie, żeby było i ładnie, i smacznie. Właśnie w ten sposób. A teraz uformuję sukienkę dla lalki. To będzie niesamowite. Będę miała wspaniałą, kolorową, tęczową Barbie. A tego nie potrzebuję. No i prawie gotowe. Ej, opanuj się! Przepraszam, nie chciałam. Jak prawdziwy profesjonalny szef kuchni pracuję ze specjalną szpatułką. Teraz mam gładki, piękny, biały torcik. Proszę bardzo. A w środku będą M&M'sy. Uwielbiam je, są pyszne. Czas podzielić je na kolory. To będzie niesamowite. Dodam cukierki warstwami do środka. Właśnie tak. Czerwone, pomarańczowe, żółte, zielone i niebieskie. A tu jest moja ulubiona lalka. Taka ładna jak ja. Na całym torcie zrobię jeszcze różyczki. Będzie wyglądał jak prawdziwa suknia balowa. Już jest cudowny, ale czegoś mu brakuje. Oczywiście muszę dodać troszkę koloru. Tęcza z marshmallows. Będzie super. Tak jaskrawo. Użyłam do tego pistoletu natryskowego. Ojej, no cudownie. Niewiarygodne. Super. Ej, przestań. Fu, to było okropne. Ups. Potrzebowałam po prostu butelki. Włożę tu lalkę. A teraz pora przygotować butelkę. Odetnę kawałek i zaraz zobaczysz, co z tego będzie. No, Elza, trzymaj się. Gotowa? Doskonale. Zrobię piękny tort. Szybko i bez wysiłku. Mam tu niebieski płyn. Wlewam. Przyda się też troszkę brokatu. No to będzie prześliczne. Elza oczywiście musi być w błyszczącej sukience. Dodam jeszcze niebieskie i białe kuleczki. Teraz wszystko pięknie się rozłoży. O rany! To jest po prostu niesamowite! Ale fajny tort! Zgadzam się, odwaliłyśmy kawał dobrej roboty. Co nie? Oczywiście, przybij piątkę. No to pora zjeść te nasze torty. Mniam, moja niebieska piękność. Elza jest taka słodka. Ma uroczą sukienkę. Po prostu nie mogę się oderwać.
A ja będę jadła inaczej. Odkroję ładny kawałeczek z M&M'sami. No to jest po prostu niesamowite. Bardzo smaczny tort. A jaki piękny. Rozpływa się w ustach. Miam, miam. Zaraz pęknę, ale chcę więcej. Już jestem. A co tu leży na podłodze? Ojej! O-o. Chyba wpadłyśmy. Ojejku, jakie piękne torty. W sam raz do herbatki. A wy róbcie porządek. Och, jak dobrze jest odpocząć po ciężkim dniu. No dalej, dalej, dziewczynki.
I love you.
Kochamy cię, babciu. Też was kocham. Obejrzeliście fajny filmik o tym, jak dziewczyny zrobiły piękne torty, a potem oczywiście po sobie posprzątały. Odwiedzaj nasz kanał i oglądaj jeszcze więcej zabawnych scenek. Subskrybuj, zostawiaj polubienia i komentarze, a my będziemy ci dostarczać jeszcze więcej rozrywki. Do zobaczenia! Pa, pa!